W ostatniej kolejce Ligi Śląsk Wrocław PRO w walce o tytuł mistrza czwartej ligi zmierzył się lider, czyli zespół Europejskiego Funduszu Leasingowego z wiceliderem drużyną Boscha. Po bardzo dramatycznym spotkaniu górą okazali się zawodnicy Europejskiego Funduszu Leasingowego, wygrywając 2-1. Tym samym zapewniając sobie tytuł mistrza czwartej ligi.
No, mecz był bardzo ciężki, dużo emocji, dużo, dużo ciężkiej walki. Wygrała drużyna lepsza, czyli my. Cieszymy się z tego złotego medalu, ponieważ przed sezonem zakładaliśmy, że powalczymy o miejsce w czwórce. O złotych medalach nie myśleliśmy, jednak się udało. Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi i bardzo, bardzo zmęczeni.
Co ciekawe, drużyna powstała dopiero w lipcu tego roku.
Krótko potem się zgłosiliśmy. Nie graliśmy ze sobą wcześniej, pojedyncze osoby gdzieś tam razem grywały. Wszyscy debiutowali w rozgrywkach Śląsk Wrocław Pro. Drużyna się rodziła w czasie rozgrywek. Zaczynaliśmy od ciężkich meczy, które ciężko wyglądały ze Śląsknetem i z Enstle. Rozkręcaliśmy się w miarę rozgrywek.
Pomimo przegranej zespół Boscha zapewnił sobie tytuł wicemistrza czwartej ligi.
Jak zaczynaliśmy, zakładaliśmy gdzieś środek tabeli, ale później się raczej ułożyło wszystko też troszeczkę pod nas, także raczej ja uznajemy to za duży sukces. Rywali oceniam bardzo pozytywnie, myślę, że zagrali podobnie jak my, czyli raczej twardo i ostro w defensywie. No myślę, że w naszym przypadku zawiodła pierwsza połowa.
Awans do trzeciej ligi zapewniły sobie oprócz Europejskiego Funduszu Leasingowego i Boscha także Wolni Strzelcy i Old Boys Alpine.